Magda, zastępca szefa kuchni.
Dzień dobry.
Co dzisiaj będzie?
Strozzapreti Sycylia.
Sycyliano, tak. Tak, nalewamy pierwszy na patelnię trochę oli oliwy extra virgin. Czekamy, aż się rozgrzeje oliwa. Później dorzucamy do niej pancetę, czyli włoski boczek. On się nam roztopi, więc w międzyczasie możemy sobie przygotować cebulę. Dobrze. Jak się boczek, jak się boczek, tak, tak, tak.
Trochę, trochę inaczej wygląda niż polski boczek.
On się taki, tak, taki bardziej będzie taki zarumieniony. Tu nawet po prostu widać, jaki będzie przy, przy usmażeniu.
Magda, co to za ser jest?
Pecorino. Tutaj mamy makaron y, zazapretti. Potrzebujemy jeszcze do naszego makaronu limonki do wyciśnięcia i do ozdoby na górę. I oczywiście mamy też ikonę pistacje, które po prostu wsypujemy na górę do ozdoby. Dobra, tutaj możemy już sobie dosypać cebulę. Też ją rozsmażymy razem z naszym boczkiem. Podsmażamy na złocisty kolor.
No to Magda, to masz wprawę.
<laughs>
Długo tutaj pracujesz? Weź mi powiedz. O, o...
E, Pracuję tutaj od otwarcia, czyli od sierpnia. Dobrze, dolewamy chochelkę wody, troszkę więcej. Mhm.
A co tam, Magda, woda się gotowała?
E, tak, do, makar do makaronu. Już będziemy sobie wrzucali makaron. Musimy trochę dać soku z limonki. O, w międzyczasie wrzucam makaron do gotowania.
A,
Wrzucamy do makaroniarki. A tutaj dodajemy łyżkę pasty pistacjowej.
A tą pastę pistacjową to jak się robi?
Yy, tak, blendujemy same yy, pistacje plus oliwa, sól, pieprz, czosnek. Mhm.
Dobrze.
Pokażę, tu makaron się gotuje.
Możemy sobie trochę zamieszać.
Magda, to urządzenie do gotowania makaronu to jak się nazywa?
Makaroniarka.
Makaroniarka. Na czterech oddzielnych tych można.
Cztery makarony tak mogą wejść oddzielne. Czyli czarny, zielony możemy dać i biały, dwa białe.
To niezłe jest.
Musimy teraz poczekać chwilę, aż się makaron dobrze ugotuje i będziemy kończyć nasz makaron. O, jak ładnie się oblipiła pasta y, przy cebuli i panczecie. Dobrze. Przymieszam sobie jeszcze. Jeszcze minutka i będzie gotowe.
Już sam wygląd to zachęca do...
Już, prawda? I ten zapach <laughs> tych pistacji, tak.
No, zapach.
Tak.
Zapach pistacji, proszę Państwa, to ciężko słowami opisać.
Trzeba przyjść i spróbować samemu. Dobrze, to już możemy. Podlewam sobie jeszcze trochę wody z makaroniarki razem z makaronem. Przechodzimy na palnik i wykończamy, <laughs> wykończamy swój makaron.
Magda, powiem szczerze, spodobało mi się to, że ten jeden makaron, wiesz, akurat wyleciał i, wiesz, i twoja reakcja, bo się uśmiechnęłaś. Ja raz kiedyś na scenę wjechałem przy, przy młodzieży, chciałem się popisać na hulajnodze. Jak się wyglebiłem.
Ale się śmieli, prawda?
Wszy, wszyscy w śmiech, sobie myślę, no trudno, no.
Dobrze. Bierzemy talerz głęboki do makaronu.
Bo, bo co się liczy autentyczność, prawda?
Tak. Proszę bardzo.
I takie to właśnie pasty, makarony, a i pizzę tutaj.
Tak.
Trzeba, trzeba to, trzeba spróbować, bo...
Trzeba przyjść spróbować. Ścieramy serek. Cząstka limonki na górę do ozdoby.
O!
I proszę bardzo, i pistacje pokruszone. I smacznego życzę.
Trufla i wino. Teraz, Magda, zrobimy zamiankę. Ty weźmiesz kamerę.
Dobrze, super, dobra. Coś jeszcze.
Malutku. Ja, proszę Państwa, nie jestem żadnym ekspertem kulinarnym i nie będę mlaskał, <laughs> nie będę reklamował, nie będę oceniał. Pasta od Magdy. Magda, dziękuję. Wiesz, pier- pierwszy raz mam okazję spróbować.
Proszę bardzo.
Włoskie smaki w Białymstoku. Nieźle. Makaron to naprawdę się wyróżnia. To nie jest taki makaron ze sklepu. Hmm? Trzeba samemu spróbować. Ale jakie talerze, proszę Państwa. Trufla i wino. I pistacje, i boczek. O! Bardzo dziękuję, bardzo mi smakuje.
Proszę bardzo.
Do szkoły pójdę z taką bombą węglowodanów, to energii mi nie zabraknie.
<laughs> Się cieszę.
Bardzo dziękuję, Magda.
Proszę bardzo.
Bardzo to doceniam. Puszczam świat. Proszę Państwa, puszczam świat. Odwiedzajcie to miejsce. Ulica Piękna dwa. Same centrum Białegostoku. Dawna dzielnica żydowska, ale zobaczcie, jak teraz tam jest wspaniale kulinarnie. To jest coś, co rekomenduję. Musicie spróbować. Witajcie z mojego Białegostoku. Jestem na ulicy Legionowej. Po drugiej stronie budynek mojej szkoły. Zrobię Wam przybliżenie. Tam właśnie pracuję na co dzień. Ale dzisiaj zapraszam Was na odcinek kulinarny. Po drugiej stronie ulicy Legionowej ulica Piękna, dawna dzielnica żydowska, proszę Państwa, tak, to Białystok to jest miasto wielokulturowe. To tutaj obok siebie mieszkali, żyli, handlowali Tatarzy, Litwini, Niemcy, Rosjanie, Białorusini. Po drugiej stronie ulica Piękna trzy znajduje się budynek synagogi Piaskower, a tutaj wcale niepozornie wyglądający budynek Trufla i Wino, restauracja w Białymstoku. Ulica Piękna dwa. I to jest tak niepozorny budynek, że ja tutaj jestem po raz pierwszy. Nigdy, nigdy nie byłem wewnątrz, ale pani Ewa, właścicielka, napisała do mnie na profilu Paweł Hulajnoga: Paweł, że chciałabym przekazać dla Zosi na licytację voucher. Ja mówię, to ja odbiorę go osobiście, jak tak już jestem blisko po sąsiedzku. I teraz przedstawiam panią Ewę, bardzo miło. Dziękuję w ogóle za taki gest z twojej strony.
Staramy się pomagać.
Super, Paweł, że do nas przyszłeś. Zapraszamy.
Ulica Piękna dwa.
Dokładnie.
Dokładnie tak.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak niepozorne na zewnątrz, a tak w środku wygląda. Tak dużo win, że nie wiem od czego zacząć.
To są włoskie.
Włoska, to jest włoska gablota.
Półka od...
Wszystkie są z Sycylii. Co mogę powiedzieć? Zapraszamy.
Mikołaj, powiedz szczerze, próbowałeś wszystkich?
Wszystkich nie, nie próbowałem, ale polecam wszystkie. Niepodrabiane, oryginalne, smaczne, lekkie.
To z różnych części Włoch?
Róż, z różnych części tak. Natomiast roz, rozlewają je na Sycylii. Także.
Tu u was tutaj w restauracji odbywają się takie degustacje win?
Tak.
Tak, tak. Okresowo, co dwa miesiące, co miesiąc, w zależności jak ma czas. Giovanni do nas przyjeżdża, prawdziwy Sycylijczyk, także robi swoją robotę, zna się na tym. To pasja.
A on mówi po polsku czy po...
Po polsku.
Mówi po polsku, pasja.
On ma żonę Polkę.
Pasja.
I Ewa, powiedz, jak wtedy ta degustacja wygląda?
Eee, nie, tutaj robimy taki wielki jeden stół i po prostu wszyscy się zbierają.
Wszystkie stoliki zajęte, tak?
E, przyjeżdża Giovanni i opowiada o... Wybieramy tam cztery wina i opowiada o tym winie. I do tego mamy też e, degustacyjne e, dania.
To nie... Tak. Dodamy, że to nie jest nic na sztywno, to jest jak w rodzinie. Wszyscy siadają, wszyscy na luzie, jedzą, piją, biesiadują. To nie jest nic na sztywno, nie? Po prostu jak we Włoszech.
Mikołaj, to teraz mam taką prośbę, żebyście mi opowiedzieli tak od początku, jak to się wszystko zaczęło i kiedy to miejsce w Białymstoku tak powstało i jak jest obecnie, jak wy się rozwijacie?
Zaczęło się od wszystko od, od znajomości długiej, tak? Od długiej relacji z, z, z mężem. Nie wiem, czy tak możemy powiedzieć.
Może.
<laughs> Może najwyżej wykasujemy, nie?
E,
Nie, no opowiadajcie, wiesz.
<laughs> No kurczę, nie przygotowałem się na to, nie? Jak się zaczęło.
nie, no ogólnie plan y, wyszedł y, znienacka, bo y, tutaj kolega miał y, dyskotekę.
Ewa, opowiadaj.
No i od tego się zaczęło, że było ten miejsce wolne i e, że otworzy się tu kuchnia włoska. A że mamy przyjaciela Mikołaja, który jest pasjonatą od dwudziestu lat, e, więc bardzo się e, do współpracy dokładnie i
Zaprosiliście go do współpracy, tak?
I lecimy, robimy swoje. Gotujemy.
gotujemy.
Karmimy ludzi. Chcemy im przekazać.
Ewa, bo Mikołaj w restauracji jest, jest szefem kuchni.
Szefem kuchni. Szefem kuchni.
Miło mi Mikołaj.
Tak. Miło mi Mikołaj. No, znamy się długo i chciał nam pomóc y, otworzyć coś, coś wyjątkowego w Białymstoku, więc myślę, że Udało nam się po ciężkiej drodze, bo nie było łatwo, były kręte te uliczki, ale jakoś wyszliśmy, działamy i myślę, że...
A w Białymstoku mamy okazję popróbować smaków greckich, mamy możliwość smaków węgierskich na przykład. No to trudno, żeby nie było włoskich.
Mhm.
No, kuchnia włoska
Tak jest.
Włocha.
to jest słynna z makaronów i z pizzy, dobrze mówię?
Tak. Tak. Jest autentyczna, nie jest podrabiana. Wysokiej, wysokiej jakości produkty. Nie oszukujemy, dajemy ludziom świadomość tego, co jedzą. Po prostu prostota.
A ta twoja pasja do gotowania, to ona jak się pojawiła w twoim życiu?
Prostota. No zaczęła się na kuchni. Na kuchni pracuję od dziewiętnastu lat, dziewiętnaście lat z rzędu. To już dziewiętnasty rok mija. Kuchnią włoską zaszczepiła mnie Wiktoria Sobiech, znana szefowa kuchni też. No i tak się zaczęło, nie? Także jestem tutaj.
A można tą waszą kuchnię y, zobaczyć?
Zapraszamy. Tak, zapraszamy.
Jak tutaj też mnóstwo win. To inne, nie?
To już mamy tak, inne, ale też są włoskie. Ale tu są wina świata.
Wina świata.
Wina świata tak nazwaliśmy, tak. Zaraz moment.
Mikołaj Fajkowski.
E, tak, to jest dyplom Mikołaja ze szkolenia.
To ze szkolenia, to takie tam byliśmy na szkoleniu akurat Napolitany. To tam to akurat <laughs> nagrywasz?
Nagrywam.
Okej, coś tam później. Tak to wygląda, nie?
Nie, ja zaraz wejdę, ale to mnie bardzo ciekawi szczegóły.
Szczegóły, no wysyłamy e, na szkolenia ludzi.
Niech jeździ Mikołaj się szkoli, nie?
Dokładnie, z pizzy.
Co ma dla turystów i gości w ogóle w restauracji, nie?
Dokładnie.
Niech nowości serwuje.
Dokładnie.
A teraz taką nowością, yy, to jaka jest?
Pizza canotto.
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 Mhm.
Canotto.
To taka z wysokim brzegiem?
Z wysokim brzegiem puszystym, ciasto jest dojrzewające, także fermentuje. No i jest lekka, puszysta, nie, nie, nie powoduje, nie powoduje wzdęć. Po prostu zapraszam, trzeba przyjść spróbować.
Lekkość.
Takiej włoskiej kawy to też można się napić?
Oczywiście mamy włoską kawę, niepodrabianą.
A nie, bo to właśnie niepodrabiana, to na czym to polega? Bo ja się nie znam, nie jestem aż takim, bo ja zawsze tylko rozpuszczam.
No są różni dostawcy. My mamy Vergiano, Caffè Vergiano. Też to jest włoska kawa. I
Podajecie w ekspresie takim?
tak, mamy ekspres specjalny do, do kawki. Nie wiem, Paweł, czy wiesz, ale mamy swoje logowane talerze.
A to bardzo mi się podoba. Co w takim głębokim y, makarony.
Makarony podajemy, zupę.
Co to jest?
Beza.
Beza?
Beza, tak. Sami robimy. Także.
Mamy deser.
To Mikołaj, jakie są składniki tej bezy?
Chyba nie ma nic banalnie prostszego. Białko, cukier.
Wiesz, że siła tkwi w prostocie. To, co kiedyś nasze babcie
Tak. Tak.
Dokładnie.
yy, gotowały, to jest najlepsze.
Tak.
Tam
Mhm.
Najlepsze.
nie trzeba wyszukanych tych.
Proste rzeczy.
Proste.
A w kuchni włoskiej te proste rzeczy, to jakie by były?
Dwa, trzy składniki, dobre sery, do, d, dobra pasta. Wystarczy.
O, dobra pasta.
Wystarczy.
A makaron, o mo-
Pozdra-, pozdra-, pozdrawiamy Tulonę. Tulonę Białystok. Lokalna firma, która zajmuje się w dobrej jakości makaronami, jeżeli chodzi o, o, tak.
Makaronami na mące włoskiej i też
I one gotowe przyjeżdżają do was, czy...
Ta, tak, tak.
yy,
Po prostu robimy z przepisu, oni w-, nam robią na bieżąco, są świeże, nie żadne suche, nie żadne mrożone. Przyjeżdżają do nas świeże, dwa razy w tygodniu, także polecamy ich, naprawdę, to ludzie robią bardzo dobrą robotę.
i też tak.
Mikołaj, to wy...
Bo to są niepełnosprawni ludzie ogólnie trzeba dodać, którzy robią te makarony.
O. To może pani Ewo stąd empatia w ogóle do ludzi, że u pani.
Możliwe, możliwe. Mam dobre serce, jak dzieje się krzywda, więc y, też staram się pomagać. No staramy się pomagać, jak możemy, no wiadomo, nie...
Pani Ewo, pani tak szczerze w ogóle powie dla telewizów, którzy będą oglądać. Jest jakiś produkt, który nie, nie jest zamawiany we Włoszech?
E, no mamy dziewięćdziesiąt pięć procent produktów, które są e,
Ponad dziewięćdziesiąt procent produktów ściągamy, nie?
Stamtąd.
ściągane z Włoch.
Tak.
Przeważnie.
O, to się ceni.
Ceni się. I nie tak jak inni, że po pół roku już zmieniają na tańsze. E, my dalej działamy na tych e, produktach oryginalnych.
Centralka.
Centralka, ale jest i piec.
Jest i piec, przepraszam, piec do pizzy, tak.
Piec do pizzy. Ile wejdzie tutaj tych?
Do pięciu, cztery, pięć sztuk. Yy, specyfikacja nie jest szamotowy, tylko po-, zwy-, prosta płyta. To jest tylko i wyłącznie piec do kanotty. Także
Co ta maszyna robi?
ta, oczywiście ciasto, które przygotowujemy. Proces trwa dwa dni. Także
Ciepło tutaj.
ciepło.
Bo piec jest włączony.
Piec jest włączony, tak. No jeszcze nie włączyliśmy naciągów, wywiewów. Jak to wszystko powłączamy, no to automatycznie staje się dużo chłodniej, około dwudziestu pięciu stopni także. Takie są warunki teraz na kuchni. Jest klimatyzacja także.
Turysta o jakichś promocjach to się dowie z karty, czy trzeba na stronę, na, na Facebooka, gdzie?
Y, Na karcie mamy, w karcie i mamy też na Facebooku nasze promocje.
Dnia na przykład, tak? Czy
Mm, My mamy tygodnia.
tygodnia?
Tygodnia, tak. Makarony, ryby i owoce morza, sałatki.
Sałatek dużo.
Dużo i bardzo smaczne. <laughs> No i jest y, sałatki, ośmiornicy, tak.
Bo sałatki z czym? Bo ja z grillowaną macką ośmiorniny.
Najlepsza ośmiornica w Białymstoku.
O, to, <laughs> nie wiem, czy to moje smaki, ja nigdy nie jadłem z ośmiornicy.
Y, kurczak.
Z kozim serem.
No mój syn je ośmiornicę na przykład, no.
O.
<laughs> Tatar jest bardzo dobry. Y,
Z polędwicą jest sałatka, z rukolą, ze szpinakiem.
tak, tak. Mhm.
Mhm.
I makaronki mamy.
Duży wybór.
Duży wybór z truflą. Tak jak trufla i wino, dużo wina i dużo trufli.
Ale makaron z duszonym mięsem z dzika.
Jest, no. Tu nasz szef kuchni to układa kartę, zmienia. No i mamy tą bezę, tak?
No właśnie, bo z deserów to co będzie?
Co chcesz? Ma być słodko, smacznie, do kawy rano.
Tiramisu.
Idealnie. Tiramisu, tak.
Ewa, powiedz, jak tam wasz ogródek działa? Dużo turystów na, na, na zewnątrz?
Yy, no tak jak to pogoda majowa nam nie dopisuje i dopiero od wczoraj zaczął działać ten ogródek, tak przychodzą.
Czyli on się rozwinie, dopiero początek.
Rozwinie się, tak, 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 tak. Właśnie w stylu włoskim czerwona krata, kwiaty, muzyka i biesiadowanie.
Muzyka jaka?
Włoska. U nas w lokalu tylko włoska gra.
I co, i co puszczacie z muzyki?
A mamy taką playlistę włoskich y, utworów i puszczamy.
Też trochę romantycznych, tak? Ja...
Też zależy, no, zależy od, od wieczoru.
No.
Zależy od nastroju i pogody.
O.
Także i ilości ludzi.
I ale muzykę kto włącza?
I e, tutaj obsługują obsługa sali, tak?
Obsługa.
Także co, tak.
Obsługa sali.
Codziennie, codziennie jakoś tam dobierają, mają kilka pozycji i pozycjonują to i wiadomo, jeżeli jest pełno ludzi, no to działają.
O taki wieczorek muzyczny kiedyś zorganizować, żeby ktoś zagrał, wiesz.
Będzie w niedługim czasie, także będzie muzyka na żywo.
Na żywo.
Tak.
I na żywo zrobicie? O, ale to nie, no to petarda.
Gitara. To na pewno przyjdziesz z żoną do nas na taką
Tak. Tak jest.
Tak? To żebyś,
Tak.
biesiadę.
żebyś wiedział, a co?
Na pewno.
Żona do mnie ostatnio powiedziała, Paweł, żyje się raz, a ty rób swoje, bo wiesz, bo tych krytykantów to tam zawsze każdy będzie z nas, z nas miał.
Tak, słuchajcie. Teraz jest tak, że najprościej, najprościej powiedzieć coś złego, a, a ludzie nie potrafią się przedstawić, w, wejść w drugą osobę, tak?
Bądź sobą i... Prawda?
Jak to teraz działa. Najlepiej coś wyżygać, wypluć, bo jest najprościej, bo mamy czasy i wiadomo, jakie mamy, jest internet i
No.
Internet. Kiedyś...
tak, i opinie z drugiej strony, nie wiadomo skąd, ale tak,
Trudne czasy.
Trudne.
trudne czasy.
Łatwo skrytykować kogoś w ogóle nie znając.
Tak, tak jest,
Tak.
Cztery oczy nie powie, a będzie pisał, wiesz.
dokładnie, tak, tak, takie są teraz czasy, no ale
Mało tego, krytykuje ktoś drugą osobę w ogóle jej nie znając.
tak jest, właśnie tak się teraz dzieje, no, nie inaczej, także róbmy swoje Karmmy ludźmi dobrze.
Straszne czasy.
Mikołaj, zostawiłeś Łódź dla Białegostoku i co, było warto?
Jest okej. Jest okej. <laughs> Czy było warto? To, to, się, to będzie później, tak.
No jest, było warto, no teraz.
<laughs> No zobaczymy, jak to będzie. Tak, no zostawiłem, no chciałem po prostu popracować na tej trufli. Chciałem się douczyć, dowiedzieć czegoś więcej na jej temat.